Skończyłem już oficjalnie regenerować antenę Dipol Tridigit. W tym momencie antena wygląda już prawie jak nowa. Czyli wyczyściłem wszystkie dyrektorki za pomocą papieru ściernego i wkrętarki. Po prostu wkładałem sobie na wkrętarkę, obracałem i czyściłem. Teraz wszystkie dyrektorki się już ładnie błyszczą. Wymieniłem również wkręty mocujące dyrektor do nośnika. Kupiłem nowe z trochę większym łebkiem niż oryginalne, ale pasujące idealnie. Te dyrektory się tutaj nie ruszają. Wszystkie tutaj wkręty wymieniłem do dyrektorów. Ta antena ma trochę takie bardziej nietypowe rozwiązanie, czyli mamy tutaj po dwa dyrektory na środkowym nośniku, także tu jest zrobione na śrubki. Założyłem nowe śrubki tutaj. Tutaj założyłem nowe śrubki do tego elementu łączącego trzy nośniki, również go wyczyściłem. Tak samo reflektory też wkładałem w wkrętarkę i przeczyściłem papierem ściernym. Śrubki wymieniłem, te wszystkie elementy też czyściłem. Tutaj kiedyś dawno, jak ta antena jeszcze była w tirze, to zaliczyłem wtopę i złamałem na pół ten jeden element. Ale tutaj są właśnie te blaszki, one są, żeby te dyrektory, te reflektory nie przekręcały się. To ja wziąłem po prostu takiego typu blaszkę oryginalną, zagniotłem na tym reflektorze i teraz już się praktycznie nie rusza. Sprawdzałem, to nie wypadnie, więc udało się naprawić to, co zepsułem. Na dole tak samo wszystko wyczyściłem. Nic nie było połamane oprócz tego elementu. Tylko to ułamałem niestety. Dipol też przy puszce obczyściłem. On tak lata, ale on lata dlatego, że nie są zakręcone śrubki od symetryzatora. Jak przykręcę śrubki od symetryzatora, to już nie będzie latać, bo sprawdziłem. Tutaj te śrubki wymieniłem na tych mocowaniach. Klorynkę jeszcze jedynie będę musiał dokupić nową. To jest antena polskiej firmy Dipol, model Tridigit. Stara wersja z dipolem kwadratowym. Antena chyba 44-elementowa. Antena przypomina swoją konstrukcją chińskie krokodyle tak zwane, ale jest ona wykonana z dużo lepszych materiałów niż chińskie krokodyle, więc nie powinna się szybko rozpaść.